Od pokoleń nasi rodzice i nauczyciele powtarzają nam, że nie można dzielić przez zero. Powołują się tutaj na sprawdzoną regułkę pamiętaj cholero, nie dziel przez zero. I to jest jak najbardziej dobra regułka, ponieważ dzielić przez zero nie można. Natomiast nigdy żaden z rodziców czy nauczycieli, przynajmniej mi, nie pokusił się, by wytłumaczyć, dlaczego nie można dzielić przez zero. I o tym dzisiaj. Rozpocznijmy od prostego wnioskowania. Jeżeli weźmiemy sobie jakąś liczbę, dajmy na to 10 i będziemy chcieli ją podzielić przez coraz to mniejszą liczbę, czyli na przykład najpierw podzielimy ją przez 2, to wyjdzie nam 5, później 10 podzielimy przez 1, wyjdzie nam 10, później 10 podzielimy przez na przykład pół, to wyjdzie nam 20, 10 podzielimy na 1 dziesiątą, wyjdzie 100 i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> To im przez mniejszą liczbę podzielimy naszą dziesiątkę, tym wynik będzie większy. Więc czy jeśli podzielimy 10 przez 0, to czy nie powinno wyjść po prostu nieskończoność? Czy nie tak powinno działać dzielenie przez 0? No właśnie nie. Jedyne, co z tego wnioskowania możemy wyciągnąć, to to, że jeśli dzielimy 10 przez jakąś liczbę, która dąży do zera, to wtedy wynik będzie dążył do nieskończoności. Ale to już jest niestety temat na inny odcinek. Ale dlaczego nie moglibyśmy uzgodnić jakiejś wersji, co by się działo, kiedy podzielimy przez 0? Przecież matematycy wciąż wymyślają nowe rzeczy, aby dalej rozszerzać matematykę, w której się znajdujemy. Na przykład, używając tylko liczb naturalnych, nie możemy otrzymać wyniku ujemnego, ponieważ nie ma czegoś takiego jak liczby ujemne. Natomiast jeśli już dodamy liczby całkowite, rozszerzymy naturalne do liczb całkowitych, to wtedy już wynik ujemny będzie możliwy. Albo tak samo jak wykorzystujemy liczby rzeczywiste, nie jesteśmy w stanie uzyskać pierwiastka z liczby ujemnej. A jeśli wprowadzimy już liczby zespolone, to wtedy taka rzecz będzie jak najbardziej możliwa. Więc dlaczego nie możemy sobie po prostu uzgodnić, że jak podzielimy 0, jakąś liczbę przez 0, to wyjdzie nam po prostu nieskończoność? To przecież logiczne. No, nie do końca. Weźmy sobie konkretny przykład, dlaczego dzielenie przez 0 prowadzi do sprzeczności i przez to nie możemy założyć, że dzielenie przez 0 jest równe nieskończoności. Jeśli weźmiemy liczbę 1 i pomnożymy ją przez 0, to wyjdzie nam 0. Natomiast jeśli pomnożymy 2 przez 0, to również wyjdzie nam 0.
Jak widzimy, prawe strony obu z tych równań są równe 0, czyli równania po lewej stronie również muszą być sobie równe. Podstawmy je więc do siebie, aby nam wyszło 1 razy 0 jest równe 2 razy 0. Jeżeli teraz zakładamy, że dzielenie przez 0 jest możliwe, to możemy wykonać operację obustronnego podzielenia przez 0. Jak wiemy, jak podzielimy sobie przez 0, to te zera, które są po lewej i po prawej stronie, nam się skrócą, więc wyjdzie nam po prostu 1 jest równe 2. A to jest sprzeczne, więc nie możemy założyć, że dzielenie przez 0 jest możliwe. Mam nadzieję, że już wiecie, dlaczego nie można dzielić przez 0 i jeśli następnym razem zostaniecie o to zapytani, będziecie znali na to odpowiedź. A jeśli nie, zachęcam do obejrzenia filmu jeszcze raz albo przejścia do sekcji komentarzy. Dziękuję, do usłyszenia.